Ej, Albania, musimy porozmawiać.
Two thousand years later. A few moments later. Six hours later. Later. One hour later. The next day. Three hours later. Tomorrow. Two hours later.
W takim bądź razie możemy zaczynać walkę w słońcu.
Dobra, na pewno przegrasz te kupo ha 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 ha
Two hours later. Tomorrow. One hour later. Three hours later. Later. The next day. A few moments later. Six hours later. Two thousand years later.
Ej Janek countryballs, kiedy będziemy na miejscu?
Za niedługo powinniśmy już być tutaj. Ej, czekaj, co to?
Nie widać po mnie, ale to naprawdę wielki dzień. Ktoś od nas odszedł, choć wiedziałem, że tak stanie się. Zabiłem ciebie za te chwile, gdy mi było źle. Straciłem serce, nigdy nie przestanie kochać, wiesz. Nie widać po mnie, ale to naprawdę wielki dzień. Ktoś od nas odszedł, choć wiedziałem, że tak stanie się. Zabiłem ciebie za te chwile, gdy mi było źle. Straciłem serce, nigdy nie przestanie kochać, wiesz. Nie widać po mnie, ale to naprawdę wielki dzień. Wczoraj nie wróci, nie ma drogi, gdzie spotkamy się. Jak świeże lilie na te grobie kładę kilka Łez. Zabiłem ciebie, nigdy więcej nie spotkamy się. Teraz wszyscy patrzą na mnie, nie na ciebie. Nie wiem, komu z nas jest to bardziej potrzebne. Czarny t-shirt, oczy ciemne, usta czerwień, a w nich słowa, które wiedzą, gdzie mam serce. Była w nich najgorsza trutka i nic więcej. Dziś myślisz o mnie nawet, gdy patrzysz na resztę. Twoje demony znałem aż zbyt świetnie. Moje demony mogłyby dać twoim lekcje. Ale już mi to kompletnie niepotrzebne, ale już mi to kompletnie nie na rękę. Kiedyś by to było dla mnie najważniejsze, dzisiaj jest mi tylko wszystko obojętne. Czuję twoją energię, ale tylko gdy cierpię. Tak bardzo mi przykro, dlatego tu jestem. Chcę poczuć te rany, które zraniły ciebie.
Ksa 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 nareszcie nie ma tej Albanii. O, a to co to? O, o, o korona. Ksa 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 jestem królem.
A few moments later. Two thousand years later.